Cześć, witajcie na kanale Lubię Tworzyć. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam, w jaki sposób wykonać takiego oto motyla techniką origami. Będzie nam potrzebna do tego kwadratowa kartka, którą należy złożyć na pół w poziomie, rozłożyć, a następnie ponownie złożyć, tyle że w pionie. Kartkę rozkładamy, a następnie składamy po przekątnej. Z jednej strony oraz po rozłożeniu z drugiej strony. Całość ponownie rozkładamy i składamy dalej na pół, a następnie wykonujemy taką czynność, czyli składamy w taki oto sposób, przygniatamy i tak samo działamy z drugim skrzydłem, czyli składamy, przygniatamy i odwijamy na lewą stronę. Powstał nam w ten sposób trójkąt. Żeby powstał nam motyl, musimy teraz skierować prawe skrzydło do góry i tak samo zrobić z lewym skrzydłem. Całość odwracamy na drugą stronę. O, najlepiej ustawić go w taki sposób. I teraz tę część kierujemy bardzo ostrożnie do góry. Pozostawiamy taki oto cypelek na górze, który następnie zaginamy. Możemy poprawić jeszcze paznokciem. I uwaga, odwracamy wszystko na drugą stronę. Widzicie, ten cypelek jest już tutaj w tym miejscu. I składamy na pół. Motylek jest już gotowy. Zachęcam do dalszego oglądania naszego kanału, gdzie z pewnością będą się pojawiać kolejne nagrania. Cześć!